Hej, witajcie w kolejnych informacjach z pola walki. Ja nazywam się Lampa, a w dzisiejszym wydaniu dowiecie się trochę informacji o następcy Battlefield Heroes, trochę o ostatniej aktualizacji środowiska testowego Battlefield cztery, a dla wytrwałych mamy konkurs, gdzie do wygrania będą trzy koszulki Battlefield cztery, właśnie takie same jak mam na sobie. Żadne podrabianie, tutaj proszę bardzo, Battlefield cztery, wszystko pięknie cacy i w ogóle szczegóły pod koniec tego materiału, więc oglądajcie uważnie i miłego oglądania. Informacja o zamknięciu komiksowej odsłony serii gier Battlefield obiegła cały świat. Fani zaczęli tworzyć petycje i zbierać pod nimi podpisy, wszystko po to, aby twórcy nie zamykali serwerów gry. Jednak wszystkie te starania miały się na nic, bowiem dnia czternastego lipca dwa tysiące piętnastego roku Electronic Arts odcięło graczy od Battlefield Heroes, a także kilku innych tytułów, w tym Battlefield Play for Free. Jak się okazało, również wśród starszego grona fanów zamknięcie gry spowodowało pewnego rodzaju złość. Nie musieliśmy długo czekać na fanowską grę, która ma przypominać Battlefield Heroes, ale jednak ma pozostać innym tytułem. Dokładnie tego samego dnia, w którym zamknięto serwery, oficjalnie ogłoszono Renegade Line. Jest to gra tworzona na silniku Unreal Engine cztery przez starych wyjadaczy Heroesów. A co ciekawe, w ekipie deweloperów znalazł się również były pracownik E A A-Scratch. Zatem przyjrzyjmy się Battlefield Heroes dwa, bo tak fani zaczęli nazywać fanowską produkcję. To, co widzicie w tle, to pierwszy gameplay. Renegade Line to darmowa strzelanka z widokiem z perspektywy trzeciej osoby. Akcja toczy się świeżo po drugiej wojnie światowej. A w grze dostępne są dwie frakcje: Wickeds, starzy Nationals oraz Residents, starzy Royals. W skład każdej z drużyn wchodzą cztery klasy. Tutaj takie trochę odróżnienie od Battlefield Heroes, ponieważ w Heroesach mieliśmy jedynie trzy klasy. Tutaj komando został rozbity na dwie klasy i są to klasy takie jak Agent, Spotter, Tank oraz Sniper. No i tutaj komando z Heroesów został rozbity na agenta oraz na snajpera. Gra nie będzie opierała się na modelu pay to win i ładowanie masy złotówek nic nam nie da oprócz wizualnych zmian na przykład stroi do postaci. Twórcy chcą dostarczyć nam w pełni zbalansowaną rozgrywkę. Oznacza to, że nie znajdziemy tu super dokoksonych broni, a co jeszcze lepsze, żadnej spluwy nie kupimy za prawdziwą kasę. A to chyba najważniejsze w czasach masywnego wysypu gier pay to win. Warto dodać, że wkrótce ruszają prace nad polską wersją gry, także spodziewajcie się swojej ojczystej wersji już wkrótce. Premiera następcy Battlefield Heroes zapowiedziana jest na aktualny rok, jednak nie znamy więcej szczegółów. Jeśli brakuje wam Heroesów, to zapraszam do wpadnięcia na polską stronę renegadeline kropka p l, gdzie na bieżąco publikowane są materiały z gry oraz na kanał Renegade Line Polska, gdzie znajdziecie kilka moich materiałów. Linki do tego w opisie.
Szybko przechodzimy do tematu Battlefield cztery, a dokładniej środowiska testowego. Jakiś czas temu wspominałem, że studio DICE zapowiedziało koniec aktualizacji do C T E. Otóż kilka dni później, jak się okazało, deweloperzy wypuścili małą łatkę, która nie dodawała jednak żadnych diametralnych zmian do gry. Unormowała ona różnicę między pełną wersją Battlefield cztery a środowiskiem testowym i dzięki temu nie różnią się już prawie niczym. Warto dodać, że w produkcji były nadal dwie nocne mapy, Infiltracja Szanghaju oraz nocna linia kolejowa Golmud. I właśnie na tych planszach nie przyjdzie nam już niestety nigdy zagrać, przynajmniej nie w Battlefield cztery. A teraz to, na co pewnie czekaliście od samego początku, czyli konkurs. Słuchajcie, tak jak wspomniałem na samym początku tego materiału, mam dla was trzy koszulki, e, takie same jak mam na sobie. Aby je wygrać, musicie wziąć udział w naszym konkursie. A zadanie konkursowe jest o tyle proste, że na pewno każdy jakoś sobie wymyśli swoją historyjkę i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. E, aby wygrać jedną z tych trzech koszulek, będziecie musieli w komentarzach do tego wideo napisać, co chcielibyście zobaczyć w nowej odsłonie Battlefield. Czyli załóżmy, wymyślacie sobie, że będzie to Battlefield pięć, na przykład Front Wschodni. No i piszecie, co byście chcieli zobaczyć tam, na przykład, nie wiem, polską mapę jakąś, jakiś najazd na Warszawę, albo wymyślacie sobie, żebyście chcieli zobaczyć Bad Company trzy z jakimś dodatkiem, Wietnam znowu, powrót do Wietnamu na przykład. No i po prostu opisujecie to jak najdokładniej, ze szczegółami, po prostu waszą wizję do następnego Battlefielda. I na przykład piszecie też, że chcielibyście, aby w grze był Battle Recorder, czyli takie bezpośrednie nagrywanie wideo prosto z gry, um, albo składy sześcioosobowe, pięcioosobowe, nie wiem, pięć klas na przykład. Po prostu co wam wpadnie do głowy, opiszcie to wszystko jakoś, dajcie znać w komentarzu. Macie czas do powiedzmy dwudziestego kwietnia. Myślę, że to jest sporo czasu. No i wyniki pojawią się za dwa tygodnie w Battlefield News. Wtedy to będzie dwudziestego drugiego kwietnia. A no i oczywiście wybiorę trzy najfajniejsze prace, najlepsze według mnie, które właśnie otrzymają tę jedną z tych koszulek. No i pamiętajcie też jakiś kontakt zostawić do siebie, bo jeżeli napiszę wam prywatną wiadomość na YouTubie i nie odpowiecie mi w ciągu siedmiu dni, nagroda przepada i będziemy wybierać kolejną osobę. Także pamiętajcie o tym, aby jakoś dać do siebie dotrzeć. A ja serdecznie dziękuję jeszcze raz E A Polska za to, że wysłali mi te cztery koszulki i dzięki temu będziecie mieli możliwość właśnie zgarnięcia jednej z nich. Także podziękujcie im chociażby dając kciuka w górę na fejsie lub followując ich na Twitterze. To tyle, słyszymy się za tydzień i pamiętajcie o kciuku w górze, subskrybowaniu kanału, gdzieś tutaj się pojawi ym, i w ogóle na końcu. No i <laughs> to tyle. Dzięki za uwagę, cześć!